A, nawet cool. Jesteśmy na miejscówie Aleja Slajdów. Tak się nazywała, do tej pory nazywa, chociaż zostało już na niej tylko tych siedem rurek, już mocno zdezolowanych. Tak naprawdę ostatnio nadaje się do jazdy, wszystkie inne już są takie trochę dziwne. Jak jest tutaj siedem, było ich siedemdziesiąt, no wręcz kurde takim marzeniem deskorolkowca. Full rurek, idealny asfalt, latarnie po całej długości. Było to jedna z moich ulubionych miejsc, na których nauczyłem się najwięcej trików na rurkach. Swego czasu spędziliśmy tutaj wiele czasu z chłopakami. Głównie wtedy mieliśmy taką swoją ekipę e, Syndrom. E, był to Bartek Zieliński, Kuba Perzyna, ja, Tomek Kotrych. Do pewnego czasu też Ketchup. Miejsce jest niedaleko naszych domów, więc tak naprawdę mieliśmy tutaj z dziesięć minut. Plusem było to, co wcześniej powiedziałem, czyli e, zapalone latarnie. Więc tak naprawdę czasami jeździliśmy tutaj do późnych godzin nocnych. Nikt się nas tutaj nie czepiał, że jeździmy. Zdarzało się to od momentu, kiedy wybudowano e, budkę strażnika.
Zaraz wyjdzie, no zaraz wyjdzie, no widzisz, no.
To już naprawdę zależało od osobowości e, kogoś, kto w niej siedział.
A jeździmy tu, gdzie nie ma samochodów tak naprawdę, więc też jakoś...
Naprawdę z pięć minut i idziemy sobie.
Zaraz mu, prawie mu wyszło, no.
Dobra, dzięki.
I let loose to the hard knock, let that beat rock. Ready for the world watch, heavyweight head knock. Used to punch clocks till I felt that punch back. Turn to the raps, that black hair crack jack. Bomb to the eardrum, shocking the whole world. On to the next while you jocking your old girl. Cornbread, collard greens, flat on the floor funk. Discussing over drum song, give me some more punk. Kindred with the composition relative to rhythm. My simile sister to the soul that I give 'em other scum. Another drum dancing with the devil. I got the holy spit to take it to a higher level, no bevel. The brain be the jewel for the shining. Easy like a floozy when it's time for me to rhyme it. Lining up the alphabet to rep the track lovely. People over politics, music.
Przyjechaliśmy odwiedzić starą, legendarną miejscówkę Kapitol. Tutaj się wychowywaliśmy. Dla mnie to było bardzo przełomowe miejsce. Spędziłem tutaj kilka lat swojego życia, przesiadując od rana do wieczora. Niestety miejsce to zostało zburzone i od nowa wybudowane. Specjalnie byśmy nie mogli tutaj dalej jeździć. Poustawiane zostały donice, ławeczki, nawet skate stopery, których wcześniej nie widziałem.
Yeah, yeah, get with it, hit it with your neck. A banger in the deck, go bananas on the set. It's a plan you won't regret.
Step in the new desire, essential for the party like the roof is on fire. Never tire, no rubber, but bounce to this, ounce to this, deserve another task to this. The first and last kiss, been a pacifist. I want peace of every beat, that's the bliss. You could bang your fist, we could break that bread. We can build this big and make the levels red. Everybody in the sound, get down to basics. Original style, never profile, trace it, face it. Easy, head don't leave me, but bang your head like A C D C, each knee. Sun she go, my flow, phenomenal show, toe to toe, let it go, take it easy.
Żałuję, że ktoś zadecydował o zniszczeniu czegoś takiego, nie zdając sobie kompletnie sprawy, że jest to coś w formie głupiej piaskownicy, na której poznają się dzieciaki, dorastają razem i wybierają jakiś swój fajny kierunek. No może piaskownica to <laughs> trochę przesada, ale chodzi mi o jakiś obiekt sportowy. Nikt tutaj chyba myśli poważniej, że kawałek naturalnej architektury może tak się przyczynić do e, rozwoju pasji jakiejś fajnej rzeczy na całe życie.